A czy jak pani była na tych marszach KOD-u, czy widziała pani te tak zwane mohery zakłócające te marsze, kładące się tak jak tama w tej chwili, wchodzące w tłum, żeby zakłócać?
Znaczy wie pani, marsze KOD-u to w ogóle przede wszystkim na samym początku to był czysty savoir-vivre i miłe spotkanie towarzysko-intelektualne.
Ale czy druga strona kładła się, mówiła, że będzie łamać prawo i tak dalej?
Nikogo nie nazywam, no i wie pani, ja nikogo nie nazywam drugą stroną, nikogo nie nazywam moherami, ponieważ wszyscy jesteśmy obywatelami Polski i nikt tu zebrany nie ma takich odczuć względem, nawet jeżeli mówimy kult smoleński, to my nie jesteśmy agresywni.
Widział pan na marszach KOD-u, żeby druga strona zakłócała, wchodziła, krzyczała?
PiS się kończy.
A pani, przepraszam, pani może widziała?
Precz z kaczorem! Nie rozmawiam. PiS się kończy! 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 PiS się kończy!
Tuć nam mgła!
PiS się kończy! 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 PiS się kończy!
Gazeta!
My tylko obiektywnym mediom!
Faszystowska!
Gazeta! Faszystowska!
Gazeta! Dookoła, żeby było
Faszystowska! Gazeta! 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 Faszystowska! Gazeta!
No mówię prawdę, weszłam, zaczęłam pytać.
Nie.
No,
Podobno
pójdzie w całości.
Podobno trzech przeżyło w katastrofie. Podobno trzech przeżyło. Na waszych łamach.
Współczujemy! Współczujemy!
Sprzedawczyki! Dookoła, Marek, dookoła, dookoła, dookoła. Sprzedawczyki! Za ile się sprzedaliście?
Za ile?
Czy mogę o coś spytać, czy nie? Sprzedawczyki!
Faszyzm.
Sprzedawczyki!
Kaczyzm to faszyzm.
Sprzedawczyki! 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 Sprzedawczyki!
Kaczyzm to faszyzm.
Marek,
O nic nie może pani pytać, bo wszystko przekłamujecie.
Proszę, proszę, proszę do mnie nie podchodzić.
Pani pytać.
Marek, dookoła! Prowokacja! Prowokacja! Czy Gazeta Polska jest niezależnym medium?
Może pani wyjść. Może pani opuścić to miejsce, nikt
Minęło 10 minut!
Ale jak 10 minut? Niech pani nie trzyma.
Nie byłam w stanie Ta pani jest świadkiem.
Czy próbowała pani wychodzić? Nie próbowała pani.
Nie byłam w stanie wyjść.
Czy próbowała pani wychodzić? Nie próbowała pani opuścić tego miejsca.
Nie próbowałam, bo byłam otoczona.
Nie próbowała.
Nikt wam nie wierzy, nikt wam nie wierzy, nikt wam nie wierzy, nikt wam nie wierzy. Kłamczuchy, kłamczuchy, nikt wam nie wierzy. Kłamiecie, nie wierzy.
Czy mogę panią o coś spytać?
Nie może pani, bo pani skłamie, bo państwo kłamiecie. Nie mamy zaufania.
Do widzenia! Do widzenia! Do widzenia! Do widzenia! Do widzenia!
Chciałaby pani porozmawiać, nie? Nie da się.
Do widzenia! Do widzenia!
Sakiewicza. Sakiewicz, najgorszy kłamca, Sakiewicz, oszust.
Żydzi, zwykli faszyści.
Pani faszyści.
Żydzi, Żydzi. Ubecy komuniści.
Nie, nie, nie prowokuj się, nie, nie, spokojnie.
Dobra, dobra, pani. Dobra,
Wstydziłaby się pani, zwyczajnie by się pani wstydziła.
Nie może pani, bo pani...